Witamy w dzisiejszym odcinku na naszym kanale M G Boardgames, a dzisiaj przychodzimy do Was z Dice Throne'em. Tym razem jest to nadal sezon pierwszy, ale starcie drugie.
Dokładnie, mnich kontra paladyn. Martyna gra mnichem, ja gram paladynem. Mm, I co, tak naprawdę nie będziemy przeciągać, tylko zaczynamy.
Tak, znacie już zasady Dice Throne'a.
<clears throat> Tak, jak nie widzieliście naszego poprzedniego filmu, to możecie zobaczyć.
Tak, zapraszamy tam, graliśmy wtedy e, księży i księżycową elfką.
Barbarzyńcą i księżycową elfką. Dobra, czyli co?
Po trzy karty.
Znaczy na początku rzucamy.
Kto pierwszy?
Trójeczka.
No i dwójka.
Dwójeczkę.
Zaczynasz.
No to ja zaczynam. Dobieramy trzy karty. Paladyn to taki gościu, który tu się skupia na tym, że ma bardzo dużo punktów wiedzy.
A u mnicha e, takie są te pozytywne efekty, czyli te chi, których może mieć pięć na sobie.
Maksymalnie i może nimi zapobiegać obrażeniom lub yy,
Tak. Czyli skupiamy się trochę na obronie.
znaczy też możesz nimi, jak to się mówiło, modyfikować swój atak, ulepszać swój atak, o właśnie.
A, tak, tak, tak.
Dobra, to co? Mm, ja na razie nic nie zagrywam. Rzucam kośćmi. Eee, trzy jedynki, trójeczka. Mhm. Mm. W sumie ja nie będę przerzucał. Użyję moc modlitwy. Zadaj trzy nieuchronne obrażenia i następnie weź obrażenia krytyczne i precyzję.
Nieuchronny?
Nieuchronne.
A ja nawet nie mam czym się obronić.
No nie masz.
A, ewentualnie zobaczę w kartach. Tak?
Tak, możesz w kartach i precyzja. U mnie obrażenia krytyczne to jest coś takiego, że mm, mogę wydać, po, aby zwiększyć obrażenia podczas e, swojej akcji ataku. I jeżeli zadaję co najmniej pięć obrażeń, mogę wydać ten żeton, aby zadać dodatkowe cztery obrażenia, czyli on takie nagle natchnienie dostaje i mocniej bije. A precyzja to precyzja robi to, że mój atak jest nieuchronny.
Okej. No to ile tam było?
trzy.
Trzy.
Czy to musisz zobaczyć, czy ty przypadkiem tymi chi nie możesz się bronić,
Mogę się bronić od razu, ale atakować mogę em, w kolejnej turze.
ale... A możesz nieuchronne się bronić chi?
No wydaje mi się, że tak.
Masz tak napisane?
W dowolnym momencie, aby zapobiec jednemu obrażeniowi. Nie jest napisane tutaj.
No tego odwróć.
Um, tak, czy mogę zapobiec nieuchronnym obrażeniom? Tak. Okej.
Mhm.
No to teraz czas na mnie. Na początku dodaję sobie punkt. Dobieram kartę?
Tak, ty już od razu dobierasz kartę.
No, okej. No dobrze. Mm, jeszcze zrobię to za zero. To jest, że rzucam jedną kością i otrzymuję em, punkty wal- walki równe połowie wartości rzutu, zaokrąglam do góry. Czyli trzy.
W ostatniej grze też pamiętam, że rzuciłeś szóstkę.
sześć. To jest piątka. Wyrzuciłam teraz piątkę.
Ale rzuciłeś szóstkę, czyli tak tak dostajesz trzy.
No tak. <laughs> No i teraz jeszcze sobie wykorzystam to, czyli dobiorę dwie karty.
Nie za dużo tego na raz?
Nie. Skoro mi się tak przytrafiło. I e, ulepszę spokój ducha, czyli moją obronę. Zapłacę dwa. I jeszcze... No dobra, może na razie nie. Rzucę.
Dobra. Mhm.
Dwie szóstki. I próbujemy. Jeszcze ostatni rzut, tak?
Mhm.
Nie wiem, czemu ja zawsze tak ryzykuję, ale dlaczego nie?
No bo pewnie masz karty, coś. Zamień wartość karty.
O, jak pięknie. Zmień wartości dowolnych dwóch kości za trzy.
Co?
Idealnie. Raz, dwa. I mamy najlepszy <laughs> atak od samego początku.
Od razu.
Transcendencja, czyli biorę unik, biorę oczyszczenie yy, i zagrywam powalenie, a powalenie mówi to, że aby usunąć ten żeton, powalony gracz musi zapłacić dwa punkty walki przed rozpoczęciem fazy rzutu ofensywnego.
Mhm. Tak.
A jeśli tego nie zrobi, pomija całą fazę rzutu ofensywnego i wtedy dopiero usuwa żeton.
Ja nawet nie mogę się bronić, bo jeżeli się używa z tej zdolności specjalnej, to nawet nie można się bronić.
Mm, tak, bo tu jest dziesięć obrażeń nieuchronnych. Zwiększam limit stosu chi o jeden i biorę sześć chi.
Czyli, bo tak normalnie masz sto z pięć, czyli teraz możesz mieć sto z...
Teraz mam sześć.
Czyli ja czterdzieści mi zostało.
Tak.
Ale fajnie.
Świetnie. <laughs>
No. Dobra.
Do dzieła.
Wszystko. Ja dobieram, a czy tak?
No wszystko. Chciałbyś coś jeszcze?
No już może lepiej nie. O Jezu, ja muszę teraz zrobić takie rzeczy, a już takie dobre rzeczy chciałem zrobić. Mm, muszę zapłacić dwa, bo inaczej nic nie mogę zrobić, tak?
<laughs> Tak.
To płacę dwa.
No to zabieram powalenie.
I rzucam. Eee, co my tu mamy? Mhm. Jedynka, trójka, piątka, szóstka. Mm.
No, w sumie może spróbujemy coś takiego. Okej. Nie wyszło, ale mamy dwie szóstki, które w sumie prawie nic mi nie dają. Pff, czy ja chcesz tak ryzykować?
Nie wiem, co chcesz zrobić.
Ja też jeszcze nie wiem.
Aha. <laughs>
Myślałem nad zemstą. Na modlitwę w słusznej sprawie to nie mam co liczyć. Tu prawie na nic nie mam co liczyć. Um,
Dawaj, dawaj. Próbuj.
no dobra, no spróbujemy.
A co oznaczały? A, okej, już pamiętam.
O! Udało się.
<laughs> Nieźle.
Używam zemsta. Wybrany gracz bierze odwet i trzy punkty, już ci mówię.
A co oznacza odwet?
Odwet oznacza to, że mogę wydać ten żeton, jeżeli jestem zaatakowany, aby oddać połowę obrażeń przeciwnikowi, zaokrąglając w górę.
Nieźle.
I teraz ja jeszcze mogę coś zagrać. Dobra, to jak mam trzy punkty walki, to zagram boską obronę. To jest moje ulepszenie obrony.
Mhm.
I twoja tura.
No dobrze. A czy ty masz jakiś efekt, który narzucasz mi tu?
Nie.
To oczyszczenie moje działa tak, że gracz posiadający ten żeton może wydać go w dowolnym momencie, aby usunąć jeden żeton efektu ze swojej planszy.
No to jest dobre, jakby, nie wiem, elfka na ciebie grała, załóżmy.
A, teraz mi to nic nie daje.
No teraz to nie bardzo.
No właśnie. Dobra, do, tak, dodaję jeden, dobieram kartę. Yy, I rzucam.
Szóstka.
Tylko patrzysz, ile szóstek.
Już wystarczy mi jedna, jedna kombo było. Co ty kombinujesz? jeden, dwa, trzy, pięć, sześć.
Mm, spróbuję.
Będzie szukać czwórki. Będzie szukać.
Jeszcze ostatnia szansa, tak? Tak.
Mhm. jeden, dwa, trzy, trzy.
Mm.
Czy to jest nic?
Zwiększ lub zmniejsz wartość jednej dowolnej kości o jeden, więc ja zwiększam trójkę na czwórkę i mam jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest to pięść spokoju, czyli duży street, zadaję siedem obrażeń, biorę unik i biorę chi, ale jeszcze chciałabym zwiększyć to.
W sensie wydać ci, żeby...
Wydać chi, zaraz ci powiem, ile bym chciała. Chciałabym jeszcze o zwiększyć o trzy czy dziesięć razem.
Okej. A czemu miałeś w ogóle siedem ci?
No bo teraz wzięłam trzy.
Okej. Okay. Na początku musisz wydawać, bo potem możesz dopiero...
Okej, no to wiem, ale i tak y, miałam wydać.
Yy, dobra, to ja robię rzut obronny czterema kośćmi i tak. Za każdy mieczyk zadaję ci jedno obrażenie, czyli zadaję ci dwa.
A czy ja się przy tym bronię?
Hmm. Nie, no bo to jest moja umiejętność obronna.
Mhm.
Za wyrzucony hełm yy, leczę, zapobiegam jeden i za serce zapobiegam dwa. Czyli ile mi tam zadawałaś?
Dziesięć.
dziesięć minus trzy to siedem i ja ci zadaję dwa.
To siedem.
Mm, to wydam odwet, czyli zadam ci cztery do jeszcze.
Czyli razem siedem, a ty też siedem, tak?
Mm, nie, ja ci zadaję sześć, ale leczę się za trzy. W sensie zapobiegam. Czyli ty dostajesz sześć obrażeń, a ja siedem.
A, no bo tak, no bo to daje to, że ja mam połowę twoich, ale twoje nadal są całe, tak?
I od... Tak, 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 tak.
Siedem? Sześć.
Ty sześć, ja siedem.
Okej.
I tak mam trzydzieści trzy życia tylko. Czy coś jeszcze zagrywasz?
Okay. Nie, to wszystko.
Dobra, no to dostajemy punkcik walki. Mhm, dobra, rzucamy. Na razie nie, chociaż to jest co to?
A użyłeś tego?
Nie wiem, no bo to jakby było, jakby niby mógłbym użyć. O, faktycznie mogłem. O nie, bo to w fazie rzutu ofensywnego tylko. Ja się broniłem. <clears throat> Dobra. Okej, mamy tak. Spróbujemy. Troszeczkę nie tak, jakbym chciał. Mhm. Ja chciałem zadawać obrażenia, nie się tylko leczyć. Um, no to spróbuję. To jest absolutnie nic. Są jedynka, dwójka, dwójka, trójka. I to jest nic.
To prawda.
Ale zużyję kartę dziki. Zmień wartość dowolnej jednej kości. To jest w ogóle pierwsza karta, którą...
Mhm.
A nie, to była pierwsza. Za dwa. I to zmienię na, na hełm. I chciałbym użyć walka w słusznej sprawie.
Mhm.
Czyli zadaj pięć obrażeń i rzucam dwoma kośćmi.
Teraz tak. Wrzuciłem hełm, czyli plus jedno obrażenie. I wyrzuciłem też modlitwę, to biorę jeden e,
E, punkt walki.
punkt walki. <laughs> Brakowało mi tego słowa.
Czyli dla mnie sześć obrażeń, tak?
Mhm.
No ale ja jeszcze się spróbuję obronić.
Czekaj, bo ja teraz robię tak. Mogę zrobić e, trafienie krytyczne w sumie. Poczekaj, poczekaj.
Oj. O, o, czekam.
To ja użyję precyzji e, i mój atak staje się nieuchronny. I uży-, używam trafienia krytycznego, czyli jeżeli zadaję co najmniej pięć obrażeń, zadaję dodatkowe cztery. Czyli aktualnie zadaję ci dziesięć obrażeń i nie możesz wyrzu-, wyrzucić.
dziesięć. No nie, ale mogę spróbować unik.
Możesz spróbować unik.
No to próbuję.
Ale nie. Dobra, jeden się nie udał.
Jeszcze jeden. Och.
Okej, ja sobie biorę.
No to zużywam cztery chi.
E, czyli zadaję ci za sześć.
Mhm.
I ja kończę.
Okej. Moja kolej plus jeden, plus jedna karta. Yy, no dobra, rzucam.
Okej.
Mhm. Cztery, pięć, sześć.
Tak, brakuje ci trójki.
Co ja tu jeszcze mogę zrobić? Tak średnio coś. No to dobra, próbuję.
Mhm.
Jeszcze rzucę tym.
Mm.
Mm, I czy ja chcę zrobić to, czy to? Okej. Zadaję sześć obrażeń i biorę dwa chi.
Dobra, ja się bronię na czterech kościach. Mm, to jest tak, zadaję ci dwa obrażenia i zapobiegam trzem obrażeniom.
Mhm.
Czyli ty dostajesz za dwa, a ja dostaję za trzy. Coś robisz jeszcze? Ok, to moja tura, dodaję sobie punkcik. Obieram kartę. Mm, to w sumie jest... Ja sobie usunę, znaczy w sensie sprzedam kartę. I... I dobra, rzucam. Jedna szósteczka. Rzucam.
O.
<laughs> Ale już nie możesz przerzucić.
Ale mam kartę Czyste Szaleństwo. Zmień wartość dowolnych dwóch kości.
No ale ja jeszcze ci zrobię to za jeden, czyli wybieram kość, kość, którą musisz przerzucić.
Dobrze, to ja na początku i tak robię tak.
No to przerzucaj.
Za trzy. Dobra, oby było.
Uch. <laughs>
Dawaj szóstkę, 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 szóstkę.
O nie, rzuciłeś źle.
Słuchajcie, to jak, jak w tamtej grze gry grałem barbarzyńcą, to się nie dało dorzucać szóstek, to tutaj no.
Pewnie jakoś oszukańczo.
To tak.
Ajajaj.
Niezachwiana wiara. Mój paladyn dostaje natchnienia mocnego. Tak, bierze boskie błogosławieństwo. Uleczę się za pięć, czyli wraca mi pięć życia. I zadaje ci dziesięć punktów obrażeń. Eee,
Chcę użyć chi.
ja nie wiem, czy ty możesz użyć. Chyba nie możesz.
Ja sprawdzę na mojej planszy.
Bo to jest, e, spec-, bo to jest zdolność specjalna.
Eee, czy...
Więc wydaje mi się, że nie możesz ze zdolności specjalnej. Tak mi się wydaje, ale sprawdź na wszelki wypadek. A moje boskie błogosławieństwa, czyli ten znacznik.
No jest napisane, że mogę zapobiec nieuchronnym obrażeniom.
A to nie są nieuchronne.
To są nieuchronne.
Nie, to są zwykłe.
Takie w czerwonej obramówce to są nieuchronne.
A, faktycznie. No to załóżmy, że możesz.
Mhm, więc mogę. No to tymi dwoma się obraniam, czyli za osiem, tak? No dobrze, no.
Słuchajcie, moje boskie błogosławieństwo jest bardzo dobre, bo to jest taka zdolność, że gdybym miał zginąć, czyli jakby moje życie miałoby spaść do zera, to usuwam ten żeton i ustawiam mój licznik na wartość zdrowia jeden, czyli on jakby jest tak natchniony, że nie, nie, nie da rady zginąć po prostu.
Teraz ja, tak?
I ważne, bo żeby zapamiętać, że tego żetonu nie można usunąć przez żadne karty, ani tym, i tym podobne.
No dobrze, no. Ja już sobie dobrałam. Mm. I sobie to ulepszę nawałnicę za jeden i będę rzucać.
Mhm. Dobra. <clears throat>
Nie wiem, co chcę, więc już teraz.
Jeden. Tak możesz rzucać.
No dobra. Och.
Czy to jest nic?
To jest katastrofa. O Boże. Dlaczego tak się stało? Nie mogę nic zrobić. Tak totalnie nic, totalnie, po prostu totalnie. No cóż, to tyle z mojej tury.
Dobra, ja się bardzo cieszę.
No domyślam się, domyślam.
Jeden punkcik walki. Karta. A użyję. Para. Dobieram dwie karty. Za jeden punkcik. Dwa. U. Co to za jakieś bonusy?
Hm.
Ale nie stać mnie na to.
No masz zero.
Dobra, rzucamy. Eee, no spróbuję. No co jest? No dobra, to ja w sumie zrobię to. Moc modlitwy, trzy nieuchronne obrażenia i biorę obrażenia krytyczne i precyzję.
Mhm.
A że nie masz chi, więc trzy obrażenia.
Ile? Trzy, tak? No dobrze.
I ja tyle.
Ojejciu, plus jeden. O, jest to za zero, więc wezmę dwa chi.
Dobra.
No i rzucam.
Te kości to ci raczej wypadły z ręki, jeśli rzuciłaś.
<laughs> Rzuciłam. Hmm. Nie wiem, co chcę.
Nie gryź kart.
Nie gryzę. Przykładam tylko tutaj, bo myślę. Hmm. Czy ja chcę... Czy mogę jeszcze dwa razy przerzucić? To był mój pierwszy rzut, tak?
Tak.
Hmm. No dobra. Spróbuję. Bo jeszcze mogę dwa razy niby. Okej. No to już nie przerzucam.
Mhm.
Zostaję przy tej medytacji i biorę pięć chi, a mój limit stosu to...
To jest sześć.
Nie, zwiększył się do siedmiu wtedy.
A co to użyłaś?
Bo tu się zwiększył i wydaje mi się, że gdzieś jeszcze.
No. I tylko tu. Nie, bo tylko tu jeszcze możesz. A masz, zaczynasz od pięciu, więc masz limit sześć.
Mhm.
Czyli bierzesz cztery chi.
No dobrze, no. I jeszcze biorę unik.
Unik. I oczyszczanie.
Albo to, albo to. Więc wybieram unik.
A, okej. Moje?
Tak.
Dobieramy kartę. I... Okej. Hmm, dobra, ja rzucam. Okej, mamy dwie szósteczki. Próbujemy dalej. Słuchaj, kolejne dwie szósteczki.
Naprawdę?
Tak. Jeszcze jeden.
O mój Boże.
I... Nie.
Uff.
Ale zagram kartę bliźniaczki, czyli zmień wartość jednej ze swoich kości na taką samą jak innej swojej kości. Za jeden zmieniam na szósteczkę i używam zdolności niezachwiana wiara.
Hmm.
I cóż ja mogę powiedzieć? No, użę, jeszcze użyję żetonu obrażenia krytyczne, czyli zwiększam obrażenia o cztery.
czternaście obrażeń mówisz. Próbuję z unikiem.
Ja leczę się, <clears throat> ja leczę się nie możesz.
Tak, unik mogę.
Nie możesz, nie, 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 nie. Nie przy zdolności specjalnej.
No to chi. sześć chi.
To za osiem.
Hm.
Szczęście ewidentnie jest po mojej stronie.
czternaście, czy już mogę?
<laughs> Tak. To jest właśnie paladyn, on się leczy. Typowy paladyn.
Mnich jest ewidentnie słabszy od paladyna.
Nie, po prostu już dwa razy ultimate'a rzuciłem.
No tak, no, to też prawda. Chociaż ja raz przecież, tak?
A ja dwa.
Mhm. Eee, czy ja coś chcę tu polepszyć? Hmm.
Nie wiem.
No dobrze.
<clears throat>
Polepszę to. Kombinacja ciosów. No i rzucam.
Prawie wrzuciłaś wszystko, co chciałeś. O nie. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Mm. No ale chyba jednak chcę to próbować, więc zobaczymy, czy się uda. O matko, zaraz nic nie wyjdzie znowu. Eee, dobra.
Próbuj.
Ryzyk fizyk. No i właśnie. Źle, że zaryzykowałam, bo mam jeden, dwa, trzy i...
Pupa blada.
Nie, po prostu już... No nie, no znowu nic nie wyjdzie, no.
Czyli teraz ja. Tak?
Tak.
No niestety, to jest właśnie...
To są kości właśnie.
To jest minus gry, która jest bardzo losowa. No tutaj jak nie rzucacie, to nie gracie. Tak jak teraz Martyna na przykład.
Mhm.
Eee...
Bywa i tak.
Dobra, ja sobie za jeden punkcik zagram zemstę drugiego poziomu. Czyli mam ulepszenie do ataku i rzucamy. To co? Trzeci raz? Szósteczki?
A gdzie jest moja szósta kość?
Szósta? Nie ma sześciu kości. Gra cały czas gramy pięcioma.
A. <laughs> Okej. <laughs>
Można i tak, słuchaj. Dobra. No okej, zaraz to ja nic nie będę miał. Dwa, trzy, cztery, pięć w sumie. Wezmę tak. Trójeczkę. Ym, to ja zagram um, małego streeta. Uleczę się za jeden, zadam sześć obrażeń i użyję precyzji, czyli moje obrażenia są nieuchronne.
Mhm. No to próbuję. Z tym, tak? Mogę.
Tak.
No ale tutaj nie mogłam.
No bo tutaj jest atak specjalny.
A, zdolność, okej.
Ja się leczę jeden.
Ach, te uniki też nie dają mi szczęścia. O ile?
Za sześć.
Mam już tylko osiem
Mhm.
zdrowia. Mogę już?
Mm, tak.
Okej. Biorę dwa.
Mhm. Czas zapłaty.
Ulepszę kwiat lotosu.
Skąd ty tyle punktów w ogóle masz?
Zdobywam. <laughs>
Okej. Mieliśmy małą awarię, skończyło nam się nagrywanie. E, ominęły was jakieś dwie kolejki. Mm.
Nie, jedna twoja. Ja teraz jestem w trakcie właśnie.
A. Dobra. To Martyna na razie zrobiła jeden rzut.
Mhm, i ulepszyłam sobie tą pięść spokoju. Zrobiłam jeden rzut yy, i już przy nim zostaję, bo używam kombinacji ciosów, yy, czyli tak, zadaję pięć obrażeń i rzucam teraz dwoma kośćmi.
Mhm.
Dwiema kośćmi, dwoma, dwiema. I tak, za tą rękę dodaję dwa, czyli mamy siedem. A za to biorę unik. Czyli siedem obrażeń razem.
Ja używam odwet, czyli zadaję ci cztery.
Mhm.
I jeszcze się bronię.
No dobrze. <laughs>
Tak, to są trzy mieczyki. Zadaję ci o trzy obrażenia w obronie.
Naprawdę? Ja unikiem tego nie obronię, bo to twoje te.
Nie, bo to zdolność obronna.
O, dziękuję bardzo. Mnich już przegrał <laughs> swoje zdrowie.
Paladyn, jak to paladyn, rycerz wygrał z mnichem. Mnich coś tam próbował robić, rachu ciachu, ale mu nie pykło.
No niestety. Miał za słabe chi. <laughs>
<laughs> Tak, za, za słabą czakrę miał.
No cóż, tak właśnie wygląda rozgrywka w Dice Throne'a, gdzie zmierzył się mnich z paladynem.
Dokładnie. I jeśli podobał Wam się filmik, to zapraszamy na nasz kanał, tam czeka Was więcej. Nie zapomnijcie o subskrypcji, jeśli jeszcze nas nie subskrybujecie. Bądźcie z nami na bieżąco.
Możecie zostawić lajka, a także w komentarzu dajcie, czy dajcie.
Dajcie znać.
Dajcie znać, czy może graliście w Dice Throne'a i która z postaci według Was jest najsilniejsza, albo może Wasza ulubiona. Także dzięki za oglądanie i do następnego materiału.
<laughs> Pa!